Klient pyta, jakie jest lepsze rozwiązanie: wymienić zbiornik na nowy czy legalizować stary?
Pytanie od naszego klienta, jeżeli chodzi o zbiornik, czy legalizować, czy wymieniać. Dwie opinie. Oczywiście, jeżeli zbiornik nadaje się do legalizacji, no to tak, oczywiście możemy go legalizować. Są firmy, które się tym zajmują. Kosztuje to w granicach 400 zł i jest przedłużane na kilka lat. <clears throat> Natomiast jest jeszcze kwestia tego typu, czy ten zbiornik da się zalegalizować, bo na przykład zbiorniki zamontowane pod spodem są już tak skorodowane po 10 latach, że żaden nie przejdzie dodatkowej kontroli. Wewnętrzne zbiorniki też zdarzają się już tak skorodowane, że mówimy tu o zewnętrznej powłoce, bo to jest taki element, który zostaje oceniany, no to w tym momencie też nie nadają się do ponownej legalizacji, dlatego w takich przypadkach jest kwestia tylko wymiany. Tak jak powiedziałem, jest to kwestia 300-400 zł takiej operacji, z tego co na obecny czas wiem, taka cena na rynku jest. Wymiana zbiornika zaczyna się w granicach 700-800 zł, także trzeba sobie zadać pytanie, czy warto wymienić zbiornik na nowy i mieć kolejne 10 lat z głowy, czy za kolejne 3 lata robić kolejną legalizację. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli oczywiście zbiornik jest nietypowy i duży, bo muszę Państwu powiedzieć, że w obecnej sytuacji takie zbiorniki, jeżeli da się, zalecamy legalizację, bo wymiana tych zbiorników to jest koszt ponad 1000, czasami 1500 zł. Taka 95-litrowy zbiornik w samochodzie teraz już z wymianą to jest koszt około 1500 zł, z racji tego, że stal i inne komponenty, z których te zbiorniki są produkowane, bardzo mocno wzrosła cena tych komponentów, tych elementów i dlatego ta wymiana jest dość droga. Nasza firma oczywiście zaleca wymianę tych zbiorników, gdyż jest to kwestia tutaj u nas takiego wyboru, bo cała legalizacja zbiornika też zajmuje kilka godzin, bo trzeba go wyjąć, trzeba go sprawdzić, wyjąć wielozawór, oglądnąć w środku, oglądnąć na zewnątrz, także to też jest dość kłopotliwa rzecz i tutaj z naszej strony zalecamy wymianę. Jakby coś, zapraszamy do nas, tutaj możemy Państwu doradzić, czy wymienić, czy ewentualnie zlegalizować. Dziękuję.